Dobrze, bracie, a może byś tak z chęcią się ze mną pobawił teraz? Może już teraz odpocząłeś? Nie. Ja jem. Tak, jem. O, Humphrey, jaki ty głupi. Weź nie kłam, proszę. Wiem, mama mówiła, żebym się tobą opiekował, bo jesteś młodsza, ja jestem starszy. Tak, prędzej się urodziłem, ty trochę później. Ale nie znaczy, żebym się z tobą bawił. O to właśnie chodzi, opieka na tym polega. Żałuję, że mam siostrę. A ja żałuję, że mam takiego brata, który się ze mną nie bawi. Dobra, pobawię się z tobą chwilkę, ale chodźmy na boisko. Z kością? Z piłką. Nie chcę na boisko. No to jak chcesz się bawić? Ja lubię piłkę nożną. No siostra, weź. Ja gryzę kostkę. Ple. Muszę się jak zawsze sama bawić kostką, bo dla ciebie piłka, piłka, piłka najważniejsza, a dla mnie może kosteczka, co? Weź siostra, trochę się ogarnij. Jak mam się ogarnąć? Co tak warczycie? Nie chcecie się podzielić zabaweczką? Bo on, ten, no, ten tego, no, nie chce się ze mną bawić. A podzielcie się. No masz, ty masz ten kawałek, ona ma ten, dobrze, teraz się jakoś godzicie. No i nas nie rozumie, pięknie. Oddawaj moją kostkę. Gdzie ta kostka? Dobra, twoja jest piłka, moja kostka. Fajnie podzieliłam? Nie, nie fajnie. Szkoda, że ja mam siostrę, a nie mogę mieć brata. A co, byś wolał mieć brata niż siostrę? Tak. Idź sobie na wolność, idź. No, z bardzo z miłą chęcią pójdę sobie na dwór.
<sighs> Powiem wam ciekawostkę, że Humphrey zawsze był taki. On się nigdy nie zmieni. Nigdy się ze mną nie zaprzyjaźni. Raczej jesteśmy siostra i brat, ale... No... Ja bym chciała, żebyśmy się razem bawili. On chce tylko piłką się bawić, a ja chcę kosteczką. Nie możemy się jednak podzielić. Może pójdę do niego, kosteczkę zostawię tutaj i pójdę do niego. No i ten tego nie możemy się tak zgodzić. Aha. Rozumiem, też miałam taki przypadek. Tu jesteś, Humphrey. Myślałam, że cię nie znajdę. Co ty tu robisz? To jest prywatna rozmowa. Zostaw ją w spokoju. O czym gadacie? Humphrey mi mówił, że nie możecie się dogadać. Właśnie, a tak w ogóle dokładnie o co chodzi, bo Humphrey dobrze nie zrozumiałam go. Chodzi o to, że on chce się bawić piłką, a ja chcę się bawić kosteczką. A mama mówiła, no mama już nie żyje. Mama mówiła, że ma się mną opiekować. Aha, to taka sprawa, a nie możecie na przykład ty piłka, ty kosteczka i tak się bawić razem? Nie, bo on oczywiście nie chce. Ja tak chcę, a on nie. No bo ona mnie wkurza! Dobra, spokój, spokój. Może da się to jakoś rozwiązać, ale wątpię, bo wy za mocno się kłócicie. Ja nigdy nie chciałam mieć siostry. Dajcie mi na chwilkę spokój. No i widzisz, co narobiłaś. Poszła sobie, he? To nie przeze mnie. Ona chciała tylko chwilę odpocząć od nas. A tak, ale to twoja sprawka, że ona poszła. Nie. To twoja. Wszystko musisz rzucać na mnie, bo ja jestem do rzucania. Dziewczyny to trzeba szanować. A ciebie nie trzeba szanować, bo ja jesteś okrutną siostrą. Jak to okrutną? Uff. Widzicie, jak to z nim jest. Weź mnie od niej, proszę, proszę. Dobra, idź tam. Chodź, porozmawiamy tutaj.
Posłuchaj, czy Humphrey był taki zawsze? Tak, on nawet mnie przepychał od mleczka mamy. Myślę, że Humphrey może być mocno wkurzony na ciebie, ale nie wiemy z jakiego powodu. Ja też sama nie wiem. On taki ciągle jest. Weź przynieś kosteczkę. Dobra. Proszę. Dziękuję. To mówisz, że ty lubisz tą kosteczkę? Tak. A Humphrey nie chce się nią bawić? Tak, jeszcze nigdy jej w życiu nie używał. Mhm. Nie wiem, co mu dolega, ale wiem, że musisz usunąć tą kostkę z domu. Ale ona jest od mojej mamy, nie mogę. To jest pamiątka. Wiem, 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 ale to dla... Dobra. Chciałam powiedzieć to dla dobra Humphrey'ego, ale... Matka jest najważniejsza przecież. No tak, przecież nasza matka nie żyje. Znałam waszą matkę. Ale tak dokładnie jak miała na imię? Demeter. Właśnie, urodziła ciebie Kate i Humphrey'ego właśnie urodziła ciebie. Was urodziła właśnie. I tak to było. Ty byłaś bardzo bezbronna. To wiem. A Humphrey, no, rządził nad wszystkimi. Wiem. No zawsze jest taki. Co oni niby robią? Gadają sobie coś o mnie? Żałuję, że mam taką siostrę. Czemu ja muszę mieć taką siostrę? Tego nie wiem. Ale najlepiej zabiorę tą kosteczkę. Będę miał wreszcie spokój. Nie widzą mnie. Zaraz będzie nagły atak. No więc tak, musisz zrobić. Dobra, zaraz. Humphrey! O, Humphrey! Masz natychmiast przyjść. Mówi Lily. Nigdy.
Jeśli Kate chce kosteczkę, musi wynieść ją z domu. W ogóle wyrzucić ją do śmieci. Ja nigdy tego nie zrobię. Jesteś taki okrutny. Kate! Humphrey, byś się wstydził. Kate! Kate, co się stało? Bo brat zawsze był taki dla mnie okrutny. On chce zawsze, żeby się pozbyła jego nieulubionych zabawek. On się uważa, że jakiegoś alfę. A ty musisz pokazać, że jesteś też alfą i masz serce wilka. Jakie to niby mam pokazać? Idź po prostu do niego. Na razie muszę się uspokoić. Dobrze.